Jest potrzebna taki, taka równowaga pomiędzy tym tworzeniem etycznych i bezpiecznych produktów, ale też y, na rozwój tych innowacyjnych y, rozwiązań. Z tym, że diabeł tkwi w szczegółach i dzisiaj widzimy, że sposób, w który wdrażane są te regulacje, no, powodują, że te biznesy już nie mogą się rozwijać. Ja dam bardzo konkretny przykład y, y, Mety. Naszym takim szlagierowym produktem jest Llama. Llama to jest nasz taki największy model językowy, który jest w open source. W open source to znaczy, że on jest otwarty dla polskich, europejskich startupów, że każdy startup bierze sobie ten model i, i, i może tworzyć na tej bazie produkty. Otóż my nie będziemy w przyszłości w stanie rozwijać nowe wersje Llamy w Europie, bo nie wiemy, jak, jaki regulacyjny mamy framework, tak? A więc więcej przewidywalności, więcej ujednolicenia rynku, to jest to, czego potrzebujemy, żeby rzeczywiście ten potencjał cyfrowy, potencjał związany ze sztuczną inteligencją się rozwijał w Europie.
Oczywiście musimy myśleć także o takich elementach konkurencyjności w kontekście rdzenia gospodarki i Polski, i Europy. Myślę o energetyce, czyli dostępie do taniej, w miarę czystej energii, bo dzisiaj płacimy za energię w, w Unii Europejskiej dwa, trzy razy więcej niż w Stanach czy w Azji. Bez tego znowu trudno będzie budować długofalowe przewagi konkurencyjne, bo będziemy musieli zmniejszać skalę biznesu. Nie będziemy mogli stawiać centrów danych, centrów e, e, usług e, R and D. Musimy mieć tanią energię w Polsce i Unii Europejskiej.